Murale. Ta sztuka uliczna zagościła w Łodzi na dobre. Wiele osób uważa, że Łódź to stolica polskiego, a nawet europejskiego malarstwa tego typu. Do naszego miasta przyjeżdżają artyści z całego świata, tworząc wielkoformatowe malowidła. To również sztuka mniejszych rozmiarów, która zagościła na dobre na płotach i blokach. Dziś w naszym programie pokażemy Państwu kilka subiektywnie wybranych, charakterystycznych dla Łodzi tych dużych, największych murali. Zaczynamy od magicznego zdjęcia zrobionego nad skrzyżowaniem Piotrkowskiej z Roosevelta. Na nim widać trzy ważne murale. Po pierwsze, mural Łódź, od niego wszystko się zaczęło. To dzieło grupy Design Futura. W chwili powstania był największym muralem na świecie. A na Roosevelta, tuż za Red Tower, znajduje się malowidło braci Os, Gemeos i Aryza. Nieco dalej, na Manhattanie, spotkać możemy urodzonego w Łodzi Wiedźmina. To malowidło Jakuba Rebelki powstało na trzech różnych ścianach i tylko z jednej perspektywy można zobaczyć obraz w całości. Przy ulicy Żeromskiego, nieopodal szpitala W A M, znajduje się jeden z najoryginalniejszych murali, wydrapany w tynku przez Portugalczyka Wills. A to jeden z niewielu murali, który tak naprawdę nie został namalowany, a powstał z wbitych w mur prętów. Jest ich tysiąc trzysta. To cisza Łukasza Bergera przy ulicy Wólczańskiej. Przy ulicy Łąkowej znajduje się uroczy Jeleń. To dzieło chińskiego malarza o pseudonimie Dalest.
Popularne owieczki Chilijczyka Inti znajdują się tak w centrum miasta, jak i na Retkini. I ten retkiński obraz prezentujemy w naszym programie. Ciekawą formą szczyci się mural ku pamięci szyfranta Jana Kowalewskiego przy ulicy Nawrot. Jak widać, stworzony jest z szyfru. Ciekawe, czy artyści z grupy N T K zaszyfrowali tu jakieś przesłanie? A na koniec spotkanie z wielkim łodzianinem Arturem Rubinsteinem, którego mural autorstwa brazylijskiego artysty Eduardo Kobry znajduje się u zbiegu ulic Sienkiewicza i Traugutta. To bardzo oryginalna i lubiana wariacja na temat jednego z największych pianistów dwudziestego wieku.